Witajcie, moi drodzy, w kolejnym materiale na naszym kanale. Dziś dalej oczywiście o pogodzie, a tu za moimi plecami widzę, że tutaj dosyć mocno trzęsie, aż mi włosy chodzą, nie bez powodu, bo za moimi plecami jest kamera z wiatraka z Energii ze Szczecinka. No to, że wieje tam mocniej na tej wysokości, to jedno, ale to, że tam mamy znów, zobaczcie, całkiem ładną pogodę, no to drugie. I to jest raczej dobra informacja dla nas, bo ta ładna pogoda jest potrzebna. Odetchniemy chociaż jeden dzień i warto to wykorzystać, ponieważ już od jutra, a więc od wtorku załamanie pogody, fronty atmosferyczne, później kolejny niż, potem poprawa pogody, ale uwaga, prawdopodobnie będzie to niż zgniły, więc jak ktoś ma możliwość dziś wyjścia na spacer, to niech to zaś robi. A jest ku temu dobra okazja, bo patrzymy sobie chociażby na stronę sieci obserwatorów burz, widzimy również stronę IMGW. Na stronie IMGW mamy tam informację, że uwaga, temperatura powietrza o godzinie 11 wynosiła 15 stopni Celsjusza w Bielsko-Białej, Ustka również, Krosno 5 stopni Celsjusza. To, co jest też bardzo istotne, no to bardzo wysokie temperatury. Jak czytamy, na stacji meteorologicznej Pszenno, powiat świdnicki, o godzinie 5:40 rano zarejestrowaliśmy temperaturę powietrza 18,2 stopnie Celsjusza. Zobaczcie, jaki ładny wzrost tych temperatur, a potem gwałtowny spadek za moimi plecami. Widzicie doskonale, jak to wygląda. No niestety tak jest, że tu ta sytuacja pogodowa jest okupiona po prostu tymi tutaj sytuacjami, jakimi widzicie sami. Jeszcze raz tutaj zerkniemy sobie na temperatury. Temperatura minimalna w nocy z niedzieli na poniedziałek 11 stopni Celsjusza w województwach zachodnich, szczególnie tutaj w okolicach Szczecina, minus 0,6 stopnia Celsjusza w Krakowie, a więc no powiem wam szczerze, wygląda to dosyć intrygująco. Nawet bym powiedział bardzo intrygująco. Przechodzimy, moi drodzy, do aktualnej sytuacji, jaka jest w Europie. Widzimy, że my, czyli tu generalnie Polska, jest bardzo, bardzo tutaj pod takim, no całkiem ładną pogodą. Pogoda bardzo ładna w Polsce południowej, w województwie małopolskim, podkarpackim możecie zaobserwować, bądź mogliście zaobserwować chmury cirrus, a więc również efekt halo w Polsce północno-wschodniej, trochę więcej zachmurzenia w Polsce północno-zachodniej również, ale raczej bez opadów. Bardzo ładny dzień, ale nie na długo, ponieważ od zachodu zbliża się do nas front atmosferyczny. Będzie to oczywiście chłodny front atmosferyczny i ten chłodny front atmosferyczny rozciągać się będzie z północnego zachodu aż po południowy zachód Europy i będzie przemieszczał się w naszym kierunku, będzie przynosił nam opady, ale jeszcze nie dziś, a właśnie w nocy i we wtorek. Dlatego tutaj oczywiście musimy zerknąć na to, co się będzie działo właśnie w tych kolejnych godzinach, a zacznijmy od ciśnienia. W przypadku ciśnienia Wtorek będziemy mieli tutaj z dosyć wysokim ciśnieniem. Ja już pozwolę sobie troszeczkę przybliżyć, tak żeby było nam łatwiej. To nie jest takie proste jeszcze z tymi ustawieniami. Żeby było już nam łatwiej, w przypadku wtorku będziemy mieli zatokę niskiego ciśnienia. Ta zatoka niskiego ciśnienia będzie wędrować przez Polskę Wschodnią i tutaj będziemy mieli system frontów atmosferycznych. Te fronty atmosferyczne, znaczy system frontów, chłodny front atmosferyczny, tak jak wspominałem, z północy będzie wędrował on na południe, związany on będzie z niżem, który znajdować się będzie na północ od naszych granic. Jest to niż Sigrid, ten niż będzie tutaj wpływał na pogodę u nas w Polsce. Mamy kolejny niż, jest to niż Tilse. Ten niż będzie do nas dopiero się zbliżał i on nam popsuje pogodę we środę, więc tak jak wspominałem, poniedziałek był takim dniem, który warto było wykorzystać. Oczywiście będzie przemieszczał się chłodny front atmosferyczny przez Polskę, choć powiem szczerze, że różnic temperaturowych za bardzo widać tutaj nie będzie, ponieważ ten front atmosferyczny z północnego zachodu będzie przemieszczał się w kierunku południowo-wschodnim i on będzie związany z tym niżem Sigrid, to i tak, i tak różnic w temperaturach aż tak dużych nad Polską nie będzie. Będą to raczej różnice oczywiście, moi drodzy, minimalne. Przechodzimy w tym momencie do najbliższej nocy, a więc w noc z poniedziałku na wtorek w Polsce południowej, wschodniej ładna, w Polsce zachodniej wędrujący front atmosferyczny i w województwie zachodniopomorskim i lubuskim pojawią się opady deszczu, w Sudetach możliwe mgły. Temperatury najniższe w Polsce południowo-wschodniej, tutaj do -1 bądź -2 stopni Celsjusza, ale z racji tego, że tam nigdzie opadów nie było, to raczej ślisko być nie powinno. W Polsce zachodniej, północno-zachodniej temperatury najwyższe tam rzędu 10 do 12 stopni Celsjusza, no i tam już ta pogoda, tam te zachmurzenie nam wzrasta, ale no te 12 stopni Celsjusza oczywiście jak najbardziej jest. A więc mamy 12, mamy -1 i to są te różnice, jeśli chodzi o temperatury. W przypadku porywów wiatru najsilniej powieje w Polsce południowo-zachodniej, tam do 30-40 km na godzinę, na wybrzeżu od 20 do 30 km na godzinę. No i mamy kolejny dzień, czyli mamy tutaj wtorek. W przypadku wtorku ciśnienie zacznie wzrastać w Polsce południowo-wschodniej 1020 hektopaskali, to ciśnienie będzie rosło. W Polsce północno-zachodniej najniższe 1015 hektopaskali i tutaj też to ciśnienie będzie rosło, więc mamy tutaj cały czas to ciśnienie wzrastające.
Strefa opadów deszczu będzie wędrowała z zachodu w kierunku wschodnim, tak jak właśnie ten front atmosferyczny, który tutaj też jest cały czas widoczny, on będzie przedzielał Polskę na pół. Na zachodzie już będzie napływało trochę chłodniejsze powietrze, ale też pogoda zacznie się poprawiać w drugiej części dnia, a na wschodzie i południowym wschodzie ta pogoda będzie się w drugiej części dnia nam pogarszała, no i oczywiście będzie się nam psuła. Jeśli chodzi o strefy opadowe, no to tutaj najwięcej opadów w Polsce południowo-zachodniej i w pasie zaznaczonym, narysowanym przeze mnie od województwa podlaskiego, czyli tutaj generalnie też od Giżycka, więc Warmia, Mazury, przez Warszawę, Łódź, po Częstochowę, ale to będzie nadal od 5 do 10 mm, więc niezbyt duże ilości opadów. Śnieg będzie się w bardzo szybkim tempie topił, szczególnie większe ilości w okolicach Koszalina po efekcie jeziora. Tam temperatury są najwyższe, więc ten śnieg w cudzysłowie piorunem będzie się topił, podobnie też w górach, ale trochę słabiej. Temperatury, no tutaj na wschodzie jeszcze gdzieś tam na poziomie 8-9 stopni Celsjusza. Te temperatury po bardzo zimnej nocy nam wzrosną. W Polsce zachodniej od 6 do 8 stopni Celsjusza, ale po przejściu frontu atmosferycznego zacznie się ochładzać do 4 bądź 5 stopni Celsjusza. No i porywy wiatru najsilniejsze nad morzem. Tam szczególnie w województwie zachodniopomorskim może powiać troszeczkę mocniej. Te porywy mogą osiągnąć do 50 km na godzinę, na pozostałym obszarze od 10 do 20 km na godzinę, więc te porywy powinny być tutaj raczej słabe. No w przypadku kolejnych dni poprawa pogody chwilowa. Tutaj we środę, aczkolwiek zachmurzenie i tak w całym kraju praktycznie będzie, jedynie w Polsce południowej więcej przyjaśnień, więc powtórka z takiej zgniłej pogody, będą pojawiały się również mgły i zamglenia, przelotne opady deszczu. Temperatury najniższe w Polsce wschodniej i centralnej od 2 do 4 stopni Celsjusza, w Polsce zachodniej 8 do 10 stopni Celsjusza i porywy wiatru od 10 do 30 km na godzinę. Czwartek to wejście tego niżu Tilse. Ten niż będzie przemieszczał się praktycznie przez całą Polskę, więc tutaj będziemy mieli system frontów atmosferycznych. Te strefy będą wędrowały w kierunku wschodnim. Będzie dużo opadów tutaj na tym obszarze, między innymi właśnie na obszarze Polski. No i też temperatury nam już spadną. Te temperatury w Polsce północnej i wschodniej, przepraszam, od 2 do 4 bądź 5 stopni Celsjusza, minus 2 stopnie Celsjusza w Sudetach, a poza tym od 6 do 8 stopni Celsjusza i porywy wiatru do... No i przełączamy się na porywy wiatru, tutaj do 40 km na godzinę na wybrzeżu oraz do 80-90 km na godzinę w Bieszczadach, w Tatrach i również mocniej powieje w Sudetach, a więc większe załamanie pogody przed nami. Dziękuję Wam, moi drodzy, pozdrawiam.